Siemano, witajcie dzisiaj z takiej troszeczkę innej perspektywy.
Wyglądał jak wilk. Ryj jak świnia miał.
Myślę, nagram wam może tak, żeby dla urozmaicenia nie tylko z głowy. Możecie napisać komentarz, która opcja wam się bardziej podoba, czy po prostu trochę tak, trochę tak. No i co, jak widzicie, ja dalej działam to samo, czyli wałowanie. Zacząłem sobie gdzieś od godziny 9 z groszami, jest po 12 troszeczkę. Wałuję jeszcze raz te wszystkie pola, co przewałowałem wczoraj, ponieważ jest sucho. Gruda się tak nie rozbija przy jednym razie, dlatego robimy to dwa razy. Zostało mi na tym kawałku jeszcze do zwałowania kilka przyjazdów. To taki największy tutaj kawałek i przenoszę się na trzy mniejsze. Liczę, że około godziny 15 uda mi się skończyć tutaj, plus minus, może wcześniej. I będę się przenosił na kolejne gospodarstwo, tam gdzie już też jest siany rzepak od wczoraj, żeby troszeczkę nadgonić. No on sieje nowym siewnikiem Amazona, które mamy, tego Kondora, 15 metrów szerokości, ma bardzo dobrą wydajność, bo on jest w ciągu dnia w stanie ciachnąć nawet powyżej 80 hektarów, więc to jest bardzo fajny wynik. Mimo tego, że nie jeździ z jakąś tam zawrotną prędkością, bo 8 na godzinę, no ale jest szeroko, 15 metrów. No to ja tutaj wałuję na 12 metrach, tyle że ja jeżdżę 11 na godzinę, troszeczkę szybciej. Ale na metrach mi to ucieka, no i zwłaszcza, że wałuję dwa razy, więc dogonić go raczej nie będzie tak łatwo. Chociaż operator, który sieje, mamy dziś sobotę i dzisiaj ma pracować tylko do obiadu, czyli gdzieś niedługo będzie kończył. I ma mieć wolne. On często właśnie ma wolne w weekendy z racji, że tam spotyka się z córką w weekendy, więc dzisiaj i jutro go nie będzie. Więc może mi się go uda dogonić, nie wiem, zobaczymy. Jutro cały dzień, do poniedziałku, zobaczymy. Troszeczkę deszczy nadają dzisiaj, jakieś tam delikatne przeloty, to samo jutro. I w niedzielę z kolei poniedziałek ma być naprawdę mokry i ma lać solidnie, więc pewnie będzie przerwa. Tak naprawdę na przełomie poniedziałku i wtorku powinniśmy zakończyć siewy rzepaku, jak wszystko dobrze pójdzie. Zobaczymy, czy nie będzie zbyt mokro na sianie, gdyż troszeczkę zalepiają się końcówki tutaj dysz w tym siewniku. Jeśli to mogę nazwać dysz, przewodów po prostu, z których idzie nasiono. Są redlice, które idą na głębokość około 1,5 cm, na mniej więcej 1,5 cm siejemy rzepak.
Od razu z rzepakiem jest podawany nawóz i pelet przeciwko ślimakom, ponieważ tutaj ślimaki wpieprzają rzepak regularnie, więc ten pelet jest rozpylany. Zarówno jest podczas siewu, jest i też rozsypywany rozsiewaczem już po siewie, przed wałowaniem albo po wałowaniu, zależy jak się to uda czasowo ogarnąć, gdyż jest problem właśnie z plagą ślimaków. Nie dość, że ślimaki to jeszcze te gołębie, tak jak wam wspomniałem, wpieprzają ten rzepak. I oprócz tego jeszcze jakieś ptaki bądź owady, nie chcę wam kłamać, bo słyszałem, jak rozmawiali na ten temat. Właśnie przeciwko temu ten poplon wysiewamy. Zobaczymy, to jest pierwszy rok eksperymentalny, zobaczymy, czy to się w ogóle uda. No i tak, aktualnie spalanie około 21 litrów na godzinę. Cóż tu jeszcze? To was nie interesuje. Monitor pracy. Tak, 2 godziny przepracowane. 2 godziny mamy przepracowane. Wydajność około 12 hektarów na godzinę. Ale to chwilowa, średnia to 8. No ale to z przejazdami i tak dalej. To stąd się taka średnia robi. Już zużyte 50 litrów. Czy to w dobrą ścieżkę wjechałem? Ha, wała nie w dobrą ścieżkę. Tak właśnie widzę, że coś mi się nie zgadza. Fajnie jest korzystać właśnie, patrzeć na ekran nawigacji, bo to dużo pomaga. Bo na posianiu właśnie bezpośrednio w ściernisko to nie jest aż tak widoczne. W nocy to już całkowicie byłoby nierealne chyba działać bez nawigacji. No mam założoną tą nową satelitę, która odbiera ten sygnał RTK. Jakoś ja nie widzę dużej różnicy względem tej starej SF1, tyle że to może po prostu w trudniejszych warunkach się lepiej spisuje, w trudniejszych warunkach pod względem gorszego zasięgu. No i tak to wygląda. Ciśniemy dalej. Później się przyniosę na te dwie mniejsze kawałki, na te dwa mniejsze kawałki. I pewnie tam do was ponawijam. No cóż wam mogę powiedzieć, i takie sytuacje się zdarzają. Na ostatnim kawałku wałowałem i zaczęło napierdzielać deszczem. Wały już mi oczywiście musiało zalepić, więc trzeba przerwać. I nie wiem, już tego kawałka chyba nie dokończę. Poczekam na eskortę i przyniosę się do następnego gospodarstwa. To będzie przewałowane tylko półtora razu, bo już to drugie kółko zrobiłem w połowie. To raczej chwilowy ma być deszcz, tu już się widzę przyjaśnia takie oberwanie chmury, to już w tamtą stronę poszło. Ale nie wiem, czy się to uda jeszcze wałować. Zbyt mokro, nie wiem jak na tamtym gospodarstwie, bo to tak jakby stamtąd przyszło, gdzie teraz jadę.
Ale to przy tej pogodzie to przez pół godziny przy suszy będzie raczej można działać dalej. Chyba że się coś zmieni z tą pogodą, bo nie wolno zapominać, że jesteśmy w Anglii. Także zobaczymy, cóż tu się wydarzy. O, ja jeszcze przenoszę na kolejne gospodarstwo. Właśnie przyjechał tutaj z pracy, żeby mnie eskortować, jedzie przede mną Land Roverem. Bo troszeczkę niełatwo mi się poruszać, z przodu mając ten rozsiewacz. Strasznie mi to widoczność ogranicza na niektórych zakrętach. Ale jakoś se radzę. Ciśniemy, nie jest daleko, zaraz będziemy na miejscu tak naprawdę. Ja nie wiem, czy to się będzie nadawało do wałowania teraz, czy nie trzeba będzie się wstrzymać z pół godziny albo dłużej po tym deszczu, bo zakleiło mi całe wały. To jest w sumie nie problem, bo jak będzie sucho, to ja się przejadę po polu parę metrów i to powinno poodpadać. Ale zobaczymy. Jadę tak asekuracyjnie z hamulcem, ponieważ te hamulce się właśnie coś grzały ostatnio w tych wałach. Są hydrauliczne hamulce. I tak jakby te siłowniki działały zbyt agresywnie. Zobaczymy, czy po tym przyjeździe też będą te nagrzane koła jak ostatnio. Wieje, ale słońce zaczyna świecić, tam deszcz poszło tam bokiem. Więc raczej powinno być spoko, zwłaszcza że prognozy nie przewidują żadnych opadów. A z reguły te prognozy są dosyć dokładne i wiarygodne. I tak to jest, zaraz będę na polu i tam się będziemy widzieli. A się wietrznie zrobiło? Pizga jak kieleckiem. Ja już jestem na tym kolejnym gospodarstwie. Zacząłem wałować drugie pole. Sprawdzam sobie raz na jakiś czas, czy dysze nie są przytkane. Ach.
Trochę wcześniej popadało, ale gruda jak cholera. Nie chcę to się aż tak dobrze rozbijać. <clears throat> Dopiero jak tam się drugi raz przewałuje, to można powiedzieć, że jest w miarę. Muszę sobie jakoś dobrze rozliczać ten poplon, bo nie mam powiedziane jasno, na których polach ile mam tego wysiewać. Mam 10 worków, to jest materiał na 40 hektarów. No i tak jakoś mniej więcej sobie to muszę rozliczyć, tak środkami pól wsiewam. Bo nawet dokładnie nie wiem, ile jest działek. Z 10, a może i więcej. Ale jakoś się ogarnie, na jednym więcej, na drugim mniej. To i tak jest, mówię, wszystko eksperymentalne. Tak jak oni zresztą sami mówią, zobaczymy, czy to jakiekolwiek przyniesie efekty. Wiatr wieje i tak ciężko zobaczyć, czy ten poplon jest rozpylany, czy nie. Ponieważ to dmucha albo w jedną, albo w drugą stronę. Te grubsze frakcje, czasami się coś wrzuci w oczy, widzę, że leczą grubsze ziarna, znaczy, że działa, bo na przykład wczoraj się zagapiłem i dłuższy czas jeździłem, tak wydawało mi się, że rozpyla. A okazało się, że nie i musiałem później wracać po tych samych śladach. <clears throat> Bardziej intuicyjnie. Zobaczymy, jak to w ogóle powschodzi, czy powschodzi. Wszystko jest zagadką. Tutaj ten całe skupisko tych pól jest w pobliżu takiego tutaj większego miasta. Się zowie Korby. Jakby to na nasze tu ma Corby. Corby. Sucho jest, ale miejscami też trafiają się takie miejsca. Miejscami trafiają się miejsca, że są jakieś dziury z wodą, jakieś takie kurcze jamy. Nie wiem, czy takie źródełka wybijają, czy coś z drenażem. Nie tak, ale trzeba uważać, bo już dwa razy dzisiaj wały musiałem czyścić. Z błota, tak jak już wam kiedyś wspominałem, do najprzyjemniejszych czynności takowe czyszczenie wałów nie należy.
No dobra, mniej więcej jest środek. To dotąd rozpylę, z powrotem już nie będę, znaczy no tutaj w prawą stronę już nie będę rozpylał tego oplonu, na razie styka, zakończyłem na ścieżce numer 12, pamiętajcie, 12 ścieżka. Czyli w drugą stronę jadąc od 11 muszę rozpylać z powrotem. Jakiś kurwa chuj worek ze śmieciami wyrzucił. Uff, spać się chce. Wczoraj gdzieś zakończyliśmy około 23. Położyłem się spać po północy, trochę później się wstałem, co prawda, bo zaczynaliśmy o 8:30, ale mimo wszystko jeszcze to zmęczenie jest. Jutro niedziela, ale pewnie też pracująca. Także dzieje się dużo. No i troszeczkę nocnej perspektywy już za 15 23. Ja już sobie troszeczkę już to powałowałem, kolejny kawałek ogarnięty. I przyjeżdżam na następny. Jeszcze nie kończę, czekam aż chłopaki skończą koszenie na dzisiaj. Już się zwijają, bo dzwonił do mnie menadżer. Więc będziemy się razem zabierać, ale zanim im się zejdzie, bo muszą odstawić tam kombajn i wrócić z powrotem na to gospodarstwo, bo tutaj mają swoje samochody zostawione, więc to im na pewno trochę zejdzie. Więc do tego czasu ja sobie jeszcze trochę zdążę zwałować. Kwestia, czy nie jestem za blisko do tej strony, żeby nie zaczepić tam o płot. W sumie to nie płot, cholera wie co to jest. Jakieś badyle. Przechodzę czy nie? O, jakaś deska się zaczepiła. Tego nie rozpiździć. Jakieś kurwa deski, no. Trzeba uważać, żeby tego nie rozpierdolić. Czy jakieś deski się wyciągnęły, to jakieś kurwa stare konstrukcje, nawet to nie jest ogrodzenie, tylko jakieś kurwa w ziemi leży. No idę to podrzucam, kurwa, żeby potem się nikt w to nie wpierdolił.
No i lepiej się złożyć, w tą stronę przejeżdżałem, to się jakoś prześlizgnęło potem, a w drugą stronę się zaczepia jakieś kurwa badyle. Jakieś stare konstrukcje, to w trawie tego kurwa nie było widać. O, to wpierdolę. Kurwa leży. Potem ktoś trawę będzie kosił, to się będzie mógł zaskoczyć. Nie do końca pozytywnie. No i dobra, przy okazji kości rozprostowane. Można naginać dalej. Jak najszybciej wsiadać. O, lata pełno jakiś kurczę meszek. Cholera wie czego. Bo kabiny nie nalazłem. No i dobra, gdzieś tutaj powinien być przejazd na drugie pole, bo to już mamy zwołowane. W tym rogu chyba, nie? O, bo ciemko to takie zgaduj zgadula, nie? Ale trafiłem. Także możemy się na kolejne pole przenieść. Nie wiem, czy to się obejdzie bez składania przodu, czy trzeba będzie składać przód? Chyba przejdzie. Przód przejdzie, to i tył przejdzie, bo w tą stronę przechodziło gładko. Więc teraz się powinno udać bez problemu. Tak też się i dzieje. No i dobra. Cyk, zmiana pola. Znów pracę.
No i co? Możemy sobie cisnąć dalej. Tak, ciśniemy dalej. No i dobra, 23:30. Koniec na dziś, zjeżdżam tutaj na tą bazę. Do tego gospodarstwa najbliżej, mam parę minut. Dosłownie. Chłopaki już też zjeżdżają z pola, znaczy zjechali już z kolejnego gospodarstwa, wracają. Tyle, że tutaj mają zostawione samochody, więc jadą w tą stronę, żeby zabrać samochody. To od razu razem się zabierzemy na miejsce. Także ja cisnę. No i co, dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Standardowo łapka w górę, jakiś komentarz, suba. Niech dadzą ci, którzy jeszcze tego nie robią. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.